O wow! Niesamowity, przepiękny. <laughs> Kocham. W naszej Odysei kosmicznej miliony gwiazd, kolejna gwiazda, Droga Mleczna, nowy wymiar jakości. To słychać, widać i czuć. No i również słowem dzisiejszego odcinka jest absolutnie, absolutnie. Halo, hej, cześć, dzień dobry, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek rozpocznę zdaniem, hasłem, że to jest absolutne szaleństwo. Szaleństwo, jeżeli chodzi o częstotliwość nowości i to nie byle jakich nowości, bo moi drodzy, są to nowości, które na stówę będą wiralowe, na stówę będą ciągle wyprzedane i po prostu z prędkością kosmiczną, jak ta firma się rozwija. Mowa tutaj o Stars from the Stars i o właśnie kolejnym rzucie nowości. Moi drodzy, mamy chyba z każdej kategorii, bo mamy pielęgnację. Za mną tutaj jest karton. Mamy nowy podkład, a jak wiecie, poprzednie dwa, podkład w różowym opakowaniu oraz krem BB były hitami wiralowymi, absolutnymi. No i mamy tutaj nowości w postaci cieni, róży i wielu, wielu innych. Także z wielką ekscytacją, bo już przetestowałam, już zobaczyłam. Jedynie paczka z nowościami pielęgnacyjnymi przyszła mi dziś, więc tylko Wam pokażę. Nie będę mogła tutaj się na razie wypowiedzieć, bo to trzeba potestować, więc skupimy się dzisiaj na kolorówce. No i właśnie z tym niedoczekaniem, wielkim podnieceniem, moi drodzy, zapraszam serdecznie i gorąco na dzisiejszy odcinek. Będzie kolorowo, błyszcząco i nie z tej ziemi. Lecimy. Zaczniemy sobie od pielęgnacji. Takie oto pełne przygód opakowanie z okienkiem. <laughs> I proszę bardzo, tutaj jedna porcja nowości, druga porcja nowości. No i co my tutaj mamy? No pozwolicie, że tutaj sobie to odłożę. Będzie zdecydowanie łatwiej i prościej. I po prostu dziś przetestuję sobie tak na szybko przed filmem, bo nie mam nic na sobie. Z części Glow dwufazowy płyn micelarny, czyli przed użyciem wstrząsamy. Następnie mamy serum. Fajnie, że produkty pojawiają się w innych, takich mniej standardowych opakowaniach. Później krem rozświetlający, witamina C, ocet owocowy, śliwka. No i tego kremu jestem mega ciekawa. Duży plus za dozownik, w sensie pompkę w tej formie. Ja dzisiaj złamałam paznokieć, więc mam tymczasowy tasiemko plasterek i krem pod oczy rozświetlający. Natomiast z serii Hydra nawilżającej mamy wodę micelarną do twarzy, ceramidy, witamina E oraz opuncja. Może zobaczmy, jak to pachnie, co?
Kwiatowo, rzeźko, ładnie. Na podobnej zasadzie nawilżający krem naprawczy ceramidy, ektoina i drożdże. Na podobnej zasadzie, czyli też tutaj w formie pompeczki. 50 ml, bardzo wygodna forma. Tonik Milky White, ceramidy, kwas hialuronowy, len. Ja może od niego rozpoczęła tutaj dzisiejszą przygodę. Tak, myślę, że to jest świetny pomysł. Tonizacja skóry. Linia kosmetyków Hydra Star zapewnia kompleksowe działanie w odpowiedzi na potrzeby Twojej skóry. <laughs> Sercem na dłoni, ja tu i seria. Posiada unikalne formuły oparte na ceramidach, które wzmacniają naturalną barierę ochronną i zapobiegają utracie wilgoci. Skóra staje się nawilżona, miękka i elastyczna. Zwilż, wacik, dobra, no to tutaj już ogarniemy. Kolor jest leciuteńko fioletowy. Słuchajcie, to jest to, że wszystko się zgadza, wszystko ładnie wygląda, no po prostu to jest tak dopracowane, to jest tak, no jestem zajarana, no ale to chyba zresztą słychać, widać i czuć, pięknie pachnie. W naszej Odysei kosmicznej przystankiem kolejnym jest nawilżające serum barierowe. Może też bym nałożyła serum, a po prostu krem w opcji rozświetlającej. O, fiołkowy zapach. Z rozświetlenia krem cytrusowy, lekki w formule. Napina skórę skutecznie walcząc z drobnymi liniami mimicznymi i zmarszczkami. Głęboko nawilża i odżywia. I ostatnim elementem dzisiejszej pielęgnacji przednagrywkowej będzie krem rozświetlający pod oczy. I ten krem ma w sobie więcej rozświetlenia niż krem do twarzy. Tą soczystość i bardzo, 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 może nawet nie o tyle delikatną drobinkę, ale takie perełki można zauważyć. I przechodzimy do makijażu twarzy i rozpakowując kosmetyki, wyciągając z opakowań, macając, testując, miałem taki o wow i co kolejny o wow! No po prostu szaleństwo, szaleństwo! Rozpocznę od serum, które jest powiększające usta. Go Big. Szkoda, ale już za późno. A to może na Instagramie zrobię, że mogłam sobie zrobić połowę ust posmarowaną, a połowę nie, żeby zobaczyć, jak to będzie się prezentowało.
W ogóle serum tutaj wykazuje, że jest poparte badaniami, plus niecałe 19% objętości ust po 2 godzinach, plus 14% po 28 dniach i ponad 13% nawilżenia ust. Także nakładam i czekam, aż rośnie. Miałam teraz super żarcik, ale być może ktoś wszedł do mojej głowy i już sobie go odczytał. Kto mnie zna, to może wie, o co może mi tutaj się rozchodzić. Dobra, na razie nie mrowi, na razie nie piecze. Będę Wam oczywiście robić aktualizację, co tu się odprawia i wyprawia. I mam ochotę na makijaż energetyczny. Też nie przypadkowo założyłam takich, a nie innych odcieniach, ponieważ w cieniach do oczu mamy kolory, które do mnie krzyczą. I bez wątpienia użyję tutaj dzisiaj na pewno tych trzech ze sobą. I jest to paletka Moonlight Party i jest jeszcze Sunlight Party z samymi błyskami, więc zrobię Wam swatche obu palet mięciutko pod palcami, więc chodźcie zobaczyć. Swatche. Jaki błysk! Ten błysk jest opalizujący na lekki zielonkawy, taki, no zresztą sami zobaczcie, co ja tu się będę. I w towarzystwie tutaj ostrość. Więc z pewnością to dziś na pewno ze sobą dobrze zagra. No i klamra makijażowo-stylizacyjna będzie absolutnie domknięta. No i również słowem dzisiejszego odcinka jest absolutnie. Także tak, w ogóle dwa kolory to absolutne sztosy. Niezwykle kremowe, mega treściwe. I tutaj te dwa kolory. No chodź zobacz. Mega! I słuchajcie, to nie jest koniec błysków, bo błyski jeszcze są w znanej Wam wersji wypiekanej. I jeszcze są błyski, które są błyskami toperami. Ale na razie zwolnimy tempo, bo tutaj drogie sroki mogą dostać palpitacji serca zbyt dużych, więc rozpoczniemy sobie makijaż. Zaczesuję pejsa. To jest ten moment, to jest ta chwila. Chodźcie troszkę bliżej. Stawione obok siebie paletki cieni. Aktualizacja ustowa, jak widać, spąpiły się.
Są bardziej juicy i nabrały kolorytu takiego różowego. I zapytacie, Magdalena, czy piecze, czy mrowi? Bardzo delikatnie mrowi, ale nie jest to uczucie dyskomfortu. Po prostu takie lekko czuć, ale nie mocno. Kolorem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie ten morski, turkusowy morski. I rozpoczynam od... Tylko ciągle dzisiaj rozpoczynam, ale no... Dolnej powieki. Znany Wam element wyciągam ku górze. Wracam w stronę nosa. I na razie wbijam cień. I biorę bardziej puchaty pędzel i rozcieram granice. Na razie suchym. Nic nie nakładam. Teraz sięgam po bardziej puchaty pędzel i jaśniejszy seledynowy i nanoszę w załamanie powieki. I wiecie co, tak się zastanawiam, czy wjechać teraz tym brzoskwiniowym wewnętrzny kącik, bo mega mi się podoba ten jasny seledynowy, jak on tutaj wygląda. Słuchajcie, to jest taki, określałabym nawet neonowy seledynowy. Nie, szkoda mi go zaburzyć brzoskwiniowym, no bo sami spójrzcie. Niesamowity, przepiękny. <laughs> Jaram się. No ale no jaram się. Jest cudowny, po prostu cudowny. I nie mam tutaj jakiejś nie wiadomo jakiej bazy, tylko klasyczny, zastygający korektor. Dla polotu i finezji i wzmocnienia dodaję zielony eyeliner na linię wodną i fioletowy cień z paletki. Rozetrę wzdłuż linii rzęs. W chacie to wchodzi jak masło po prostu. Również wyciągam i wracam i wzmacniam sam zewnętrzny kącik. Wracam do pędzelka, którym nakładałam pierwszy cień i mieszam ze sobą granice niebieskiego i morskiego. Tak, nie na temat. Nagrałam ten odcinek i idę do lekarza. <laughs> A moi drodzy, delikatnie przybrudzę tutaj tą okolicę jaśniejszym pastelowym, takim półsuchym pędzlem, bo chcę wbić błysk. Tutaj ten oto. On się nie paproszy, jest mocno zbity. No i chodź zobacz.
Jak syrenka. Teraz powinnam się oblać wodą, jak w tych filmikach popularnych. Stop mi się wyświetlają. Palcem tyle, co mogłam. Dorzucę pędzelkiem. No, wcisnęłabym gdzieś ten pomarańcz, ale po prostu nie wiem gdzie. Może starczy. Pomarańcz wrzucę na Instagrama z drugą paletką. O, i to będzie świetny pomysł. Wszyscy będą zadowoleni i każdy kolor wykorzystany. Dobra, pędzelku to byłeś ty, więc tutaj poczyniam w ten sam sposób. Przybrudzę tą okolicę, również bez kleju, bez niczego. Też na butelkowej zieleni, jak to będzie pięknie wyglądało. Ja chcę więcej takich palet. Wrócę do fioletowego cienia i zatrę granicę. Teraz tak, nie wiem, czy wcisnę, ale spróbuję, bo też nie mogę przejść obojętnie. Moi drodzy, kredki wodoodporne, duochromowe. Jedyneczka, bo to jest kolor numer 1 z zielonkawą tonacją. Wjedzie wewnętrzny kącik na zielono, na niebiesko, na złoto, metaliczna. Kolor numer 2 z różowym podtonem, z różowo-zielonym, również złotym. Jedyneczka i dwójeczka. Że wewnętrzny kącik i blisko linii rzęs. Chyba nie będzie tego mocno widać, a i tak chcę. O, na nosie widać. Jest różnica. Więc kontynuuję. No, mocno nie jest, ale coś tam widać. Trzeba z nimi dość delikatnie, żeby ich nie ułamać. I moi drodzy, tuszuję rzęsy, przyklejam kępki. Dolną powiekę jeszcze skończę po nałożeniu podkładu. No i właśnie przechodzimy zaraz do nowego podkładu upiększającego. Rzęs doklejony i moi drodzy, przechodzimy do gwiazdy dzisiejszego odcinka. Tych gwiazd jest wiele, no bo wiecie, starsy, gwiazdy, a ściślej mówiąc do podkładu. No i tutaj również klamra stylizacyjna się zazębia. Jest to podkład upiększający, lekki, pielęgnujący. Już Wam pokazuję pełną kolorystykę. Mamy 6 odcieni. A co do efektu i reszty, za chwilę Wam wszystko opowiem. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, analogicznie Nikogo nie zaskoczę. Kolor numer 4, 5 oraz 6. Także proszę zerknąć, proszę się przyjrzeć, gdzie, w którym momencie się odnajdujecie, który kolor jest dla Was najbardziej odpowiedni. Ja u siebie wybieram kolor numer 3. Najlepiej mi się stapia ze skórą. Zawsze Wam ściemniam ekran, więc tym razem zrobiłam tak samo. Myślę, że jeszcze lepiej kolory są widoczne. To ostatnie chwile i momenty, żeby zapoznać się ze swatchami. Wjeżdża wacik i kolorek numer 3. Klepię gąbeczką. I ja nie wiem, jak oni to robią, ale to jest kolejna podkładowa petarda. Wiecie, paleta może się podobać bądź nie, ale różowy podkład sztos. Krem BB sztos. A ten podkład to też sztos. I określiłabym, że jest to delikatniejsza forma tego podkładu różowego semi-matte finish, bo on po czasie, jak zastyga, robi się bardziej matowy, ale skóra wygląda mega odżywczo i ładnie. Jest wyrównana, przepięknie i słowem klucz jest upiększający. Rewelacyjny. Lżejsze krycie. Tu dołożyłam więcej, więc mocniejsze krycie. Można je budować. Bardzo równomierna aplikacja. Do oko nałożę jedyneczkę. Rozjaśnię tą okolicę. Lekkość i zarazem funkcjonalność i efekt natychmiastowy. Wyrównanego kolorytu skóry, wygładzenia. Nic dodać, nic ująć. Jaram się. Również delikatnie przytrę tutaj pod łukiem brwiowym. Włożyłam bronzer i pora na puder. Tutaj kolejna gwiazda. Pod oczy o takim lekko różowym zabarwieniu. Oczywiście Stars from the Stars. Utrwala, ale jest delikatny, niewidoczny, lekko rozświetla. Widzicie, jak delikatnie się mieni. I teraz opcja na całą twarz. Puder matujący, wygładzający. Ma lekki beżowy kolor. I tu już opcja bardziej puchatym pędzlem.
Zanim kolejne gwiazdy, to jeszcze wracam do paletki i tutaj tego najjaśniejszego seledynowego i nałożę go na dolną powiekę, zjaśniając wewnętrzny kącik. No i przeciągam w stronę ucha. Wrócę do fioletu i przeblenduję. Moi drodzy, pozostało mi rozświetlenie i uwaga, uwaga, topery 3, kolorek numer 1, Daylight, Aurora i numer 3. I od góry jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Trójka jest najbardziej cielista, dwójkę określiłabym taką najbardziej uniwersalną, a jedyneczka najmocniejszy, najbardziej błyszczący. I rozświetlam wewnętrzne kąciki kolorkiem numer 1. Moi drodzy, czy kojarzycie markę Lady Gagi? No to powiem Wam, że to jest jakby luksusowo. Czy te róże do policzków oraz rozświetlacze, które Wam za chwilę pokażę, okażą się godnymi zamiennikami? No zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Tutaj akurat wzięłam kolorek numer 3, kolor numer 2, przepiękny brzoskwiniowy, lekko satynowy, ale zresztą te wszystkie trzy róże są satynowe. I kolorek numer 1, bardziej pomarańczowy. No i tutaj zaklejone zabezpieczenie, jest to opcja z lusterkiem. Ja nałożę kolorek numer 1 oraz numer 2 i trójkę też wrzucę gdzieś tam pomiędzy. Zobaczcie, przepiękny róż, przepiękny, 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 satynowe, lekkie rozświetlenie. Fakt. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Stars from the Stars, ale ten zachwyt jest absolutnie bezcenny. Naprawdę przepiękny, ale zresztą kupicie, zobaczycie, przekonacie się i powiecie: Magdalena, miałaś rację. Róże, absolutny must have we wszystkich odcieniach. Teraz idę z kolorem numer 2. No, chodź zobacz. Przepiękna satynka. Ostatecznym muśnięciem będzie kolor numer 3, czyli ten najbardziej różowy.
Kocham. Jeszcze zestawię Wam tak obok siebie. I moi drodzy, rozświetlacze. Patrz teraz. Jak one na żywo ładnie wyglądają, to tłoczenie też tutaj robi robotę. Kolorek numer 2, kolorek numer 1. Ten kolor jest absolutnie przepiękny, naturalny. Co nie dotkniesz, co nie ruszysz, jest po prostu wow. Rozświetlacze przepięknie się tu wtapiają. Ja mam jeszcze dwa rozświetlacze, ale ja już nie chcę dzisiaj przesadzić, więc te dwa rozświetlacze wypiekane zobaczycie na Instagramie. Kto ma, to będzie widział, a kto nie ma, to niech założy. Słuchajcie, tutaj też jest petarda. I jeszcze co do rozświetlenia, też Wam zostawię na Instagram. A tutaj dam taką zajawkę holokropelki. Multifunkcyjne, przepięknie błyszczące. Droga mleczna, miliony gwiazd i nie miliony monet, co jest ważne. I moi drodzy, dzisiejszy odcinek zakończę top coatem na usta. Błyszczyk z drobinkami. Wszystko jest przemyślane, wszystko jest w punkt. I mimo tak dużej ilości, każdy produkt jest czadowy, wyjątkowy. Także, moi drodzy, tak się prezentuje dzisiejszy makijaż. Dajcie znać, co sądzicie o nowościach. Podkład rewelacja, wypieki, róże do policzków rewelacja, rozświetlacze rewelacja, paletki cieni. No szczególnie dzisiaj pracowałam na tej jednej, ale po raz pierwszy się zderzyłam z czymś takim, że kolor pastelowy jest tak intensywny, że śmiało można powiedzieć, że to jest jakby neon. Przekonacie się, wypróbujecie i powiecie: Magdalena, miałaś rację. Również na Insta wrócę do tej paletki pierwszej. Coś mi jeszcze zostało dopowiedzieć, drodzy starsi. I gratuluję kolejnych hitów internetowych oraz takich do codziennego używania, korzystania, które pojawią się na pewno w niejednej kosmetyczce. Dziękuję za dziś, do zobaczenia, do następnego. Buziak!